Hej, hejo, mam na imię Iwona i zapraszam Was dziś na nowy filmik, na nowy book haul. Dość długo mi żadnego book haulu nie było, ponieważ ostatni taki prawdziwy book haul był opublikowany w lutym, a później w marcu nagrałam taki unboxing z pogadanką. Więc dość dużo książek mi się nazbierało. Ja też ostatnimi czasy próbowałam nie kupować książek, żeby czytać te książki, które mam już na półkach, ale no to nie do końca mi to wyszło. Więc mam tutaj ponad dwadzieścia książek, które kupiłam ostatnimi tygodniami. E, I myślę, żeby już nie przedłużać, zaczynajmy, jak Wam się podoba taki filmik i zostańcie ze mną na dłużej. A teraz już Wam pokazuję wszystkie książki, które kupiłam ostatnio. Na dzień dobry idą dwie książki, czyli pierwsza część Zaginione Miasto Strażniczka i druga część Wygnanie. Jest to seria młodzieżowa, seria fantasy pani Shannon Messenger, zawsze mi się to nazwisko myli, nie wiem dlaczego. Mamy tutaj świat elfów, jest napisane z tyłu, że to takie połączenie Harry'ego Pottera z Per- Percy Jacksonem. Ja Percy'ego Jacksona nie czytałam, ale faktycznie troszkę takie zalatuje mi tu Harrym Potterem. Bardzo ta seria mi się spodobała, ponieważ zaczęłam czytać, czytać pierwszy tom. Na pewno w najbliższym czasie kupię trzeci tom, który został wydany po polsku, w języku polskim. A kolejne tomy prawdopodobnie już będę zamawiała, kupowała w języku angielskim, ponieważ myślę, że ta seria będzie jedną z moich ulubionych takich właśnie z fantasy dziecięcej. E, po prostu jest świetnie napisana, fajnie się czyta, więc to są książki, które kupiłam. Ja je też kupiłam przez Vinted. Łącznie z przesyłką zapłaciłam dwadzieścia pięć złotych, więc w sumie to nie jest jakoś dużo, jak za dwie książki, które są w prawie idealnym stanie, prawie nieczytane. Następną książką, którą kupiłam już jakiś czas temu, jest to książka o księżnej Sisi, Daisy Godwin, Łowca Posagów. Mamy tutaj historię opartą na faktach, historię opartą na życiu Sisi, gdzie wyjeżdża do Anglii i tam zakochuje się w pewnym baronie, lordzie, prawdopodobnie w lordzie, bo jeżeli to jest Anglia, to będzie lord jakiś. Pełna namiętności, dramatyzmu, prawdziwa historia dziewiętnastowiecznej królowej, królowej serc i kapitana kawalerii. Historia o walce miłości z obowiązkiem. Myślę, że ta książka mi się spodoba. Zobaczymy, czy tak, czy nie. Ja jakiś czas temu miałam obsesję na punkcie Sisi, znaczy jak byłam młodsza, to miałam większą obsesję, a teraz jakoś tak wróciło i stwierdziłam, że chcę czytać jakąś książkę o Sisi i właśnie padło na to. Jak mi się spodoba, to będę czytała kolejne książki właśnie w roli głównej ze Sisi, księżną Sisi. I teraz tak, kolejną książką to książką, książka, którą dostałam na urodziny od mojej przyjaciółki, Spojrzenie w otchłań, czyli Neuropsychiatria i tajemnice ludzkich umysłów Antoniego Davida. Jest to książka mm, o, jest tutaj opis siedmiu przypadków, które po prostu dodatkowo są opisane z punktu widzenia właśnie neuropsychiatry, z punktu widzenia biologii, z punktu widzenia medycyny, jak te przypadki też wyglądają, jak to się na przykład dzieje, że jakiś człowiek decyduje się, że nie będzie się poruszać, że nie będzie reagować na innych ludzi. Fajna książka, dobrze mi się czytało i właśnie to też ostatnio dostałam, bo miałam urodziny w kwietniu, więc tak się akurat złożyło.
Dylogią, którą kupiłam również, to jest Szóstka Wron, czyli mamy Królestwo Kanciarzy i właśnie Szóstka Wron, pani Leigh Bardugo. Ja na razie tej serii jeszcze nie zaczęłam czytać, tej dylogii, ponieważ czytałam trylogię Griszy i nie do końca mi się podobała. Była w porządku, ale wiecie, nie było tego efektu wow, na który liczyłam. Słyszałam wiele opinii, że Szóstka Wron jest o wiele, o wiele lepsza, więc mam nadzieję, że tak będzie, ale na razie jeszcze czeka na półce, aż ją przeczytam, aż właśnie będę miała ochotę. I też właśnie jak przeczytam wtedy tą dylogię, to będę chciała za... zacząć oglądać serial, który właśnie wyszedł na Netflixie w maju urodziny, <laughs> więc już jakiś czas temu również. Następnymi dwoma książkami, które kupiłam, to są książki, które kupiłam w Biedronce, ponieważ ostatnio była promocja weź jedną książkę, drugą weź za pięćdziesiąt procent i zdecydowałam się na dwie książki. Jest to książka pana Wojciecha Chmielarza, Żmijowisko. Jest to książka, którą chciałam czytać już dawno, dawno temu, ale jakoś tak, wiecie, nie kupiłam jej, nie zamawiałam jej, nie chciałam też czytać przez Legimi. Jest to thriller psychologiczny, jak to napisałem, mistrza kryminału, więc czytałam też jedną książkę pana Chmielarza i bardzo mi się podoba, dlatego mam nadzieję, że ta część, ta w sumie jego książka również mną zachwyci, również będę zachwycona właśnie jego pisaniem, jego stylem pisania. Mam nadzieję, że po prostu to będzie dobry czas z literaturą pana Chmielarza i właśnie ze Żmijowiskiem. Grupa trzynastolatków, przyje-, trzydziestolatków przyjaciół ze studiów co roku wyjeżdża wspólnie ze swoimi rodzinami na wakacje. Tym razem trafiłam do zagubionej wśród jezior i lasów agroturystyki w niewielkiej wsi Żmijowisko. Bawią się jak zwykle, odreagowując stres szybkiego wielkomiejskiego życia. Jest alkohol, są narkotyki, a także skrajwane od lat urazy, dawne uczucia i wzajemne pretensje. Zapowiada się bardzo, to bardzo ciekawie. Drugą książką, którą kupiłam, to właśnie Córy Ziemi. Ja za te dwie książki zarazem zapłaciłam około trzydzieści złotych, bo tutaj jest cena dwadzieścia osiem, tutaj dwadzieścia pięć, więc tak wiecie, jak druga była minus pięćdziesiąt, to tak mniej więcej trzydzieści trzy złote pewnie za, nie, więcej, czterdzieści, jakoś tak, nieważne. Ale właśnie tutaj jest książka, którą bardzo poleca Anita z My Books River i właśnie stwierdziłam, że też ją wezmę, jak zobaczyłam, że jest w Biedronce, jeszcze przy okazji jest promocja, no to dlaczego by nie. I właśnie Córy Ziemi, Alice Lekigen. Jest to chyba fantastyka z tego, co się orientuję. Hiszpański region dla La Roja, La Roja, tysiąc osiemset osiemdziesiąty dziewiąty rok, Winice, La Urracas od lat dręczy susza. Kobieta, która chce walczyć o władzę, tajemnica, która musi zostać wydobyta z cienia. To powieść o kobietach, które w cieniu przekleństwa walczą o należne im miejsce. To w sumie może nie fantastyka, może literatura obyczajowa. Nie mam pojęcia. Zobaczymy, przekonamy się, jak będę czytała. Słyszałam, że jest świetna, że się bardzo dobrze ją czyta i w ogóle też ta okładka jest przecudna, więc nie mogłam się um, po prostu... Nie mogłam się powstrzymać przed jej kupieniem. Książką, którą też kupiłam ostatnimi czasy, to jest Nabokov Lolita. Jest to książka, którą od razu kupiłam, jak było wznowienie wydawania w Polsce.
E, więc stwierdziłam, że też biorę. Jest to historia o Humbercie Humbercie, który zakochuje się w małej dwunastoletniej Lo, ponieważ jak był dzieckiem, to zakochał się w innej dziewczynce, ale niestety ta dziewczynka po ich zbliżeniu zmarła, w późniejszym, kilka miesięcy później. No i został jej ten, jej, jemu obraz gołej nimfetki, właśnie młodej dziewczyny i nie potrafił się w nikim innym zakochać oprócz w małych dziewczynkach. Więc jest to właśnie taki psychologiczny obraz jego miłości do Lo, jak on sobie tam usprawiedliwia niektóre rzeczy. Jest pięknie napisane, bardzo kunsztownie, ale temat, jak opowiedziałam Wam, jest bardzo trudny, bardzo ciężki. Um, następnie następnie wygrałam książkę w konkursie, ponieważ wzięłam udział w konkursie na Geekbook. Um, tutaj jest Magia Steve, Maggie Stiefvater, Wezwij Sokoła, autorka Królów, Króla Kruków w nowej serii, księga pierwsza trylogii śniących. I ja tą książkę próbowałam zacząć czytać, ale jakoś tak mi nie poszło, więc odłożyłam po tam po trzech stronach. Jest to historia, gdzie mamy śniących, mamy wyśnionych, czyli te osoby, które śnią, mogą wyśnić wszystko wokół siebie, mogą wyśnić ludzi, mogą wyśnić zwierzęta, mogą rzeczy wyśnić, cały swój świat. I właśnie też jest grupa osób, która poluje na nich, żeby ich zabić. Przynajmniej tak mi się wydaje, tak coś mi się wydaje. Seria fantastyczna, więc zobaczymy, czy mi się spodoba, czy nie. Też jest ładna okładka, więc może akurat będzie dobrą książką, chociaż słyszałam, że jest o wiele gorsza niż Król Kruków. E, więc no cóż, zobaczymy. E, kolejnymi dwoma książkami, które kupiłam w tym samym zamówieniu, to jest Proces Kafki. E, tu mamy o Józefie K. historię, jak zostaje wezwany na śledztwo i jak jakieś przewinienie dokonało, o którym w ogóle nie ma pojęcia. I również Vonnegut, czyli rzeźnia numer pięć. Kurt Vonnegut. Tutaj jest historia, napisana jedna z największych powieści antywojennych w literaturze światowej. I też jest przepięknie wydana. To też muszę tutaj potwierdzić. Ale czuję, że to będzie ciężka, ciężki kawał literatury. I tak, dwoma, dwoma książkami, które w sumie zamówiłam już dawno, dawno temu, w ogóle zapomniałam, że je mam. Jest to Cesarzowa Kart Chrissy Cole i to jest science fiction, może trochę paranormal, takie trochę osadzenie, na, może jeszcze inaczej, e, przyszłość w naszym świecie. Ojejciu, zapomniałam, jak to się w ogóle nazywa ten gatunek. E, I właśnie tutaj ta książka, byłam zachwycona, jak ją zamawiałam, że mi się spodoba, ale jakoś mam wrażenie, że czytałam opis innej książki, a dostałam inną książkę, <laughs> nie wiem dlaczego, wiem, że to jest, nie jest możliwe, ale naprawdę wydawało mi się, że jak czytałam tą książkę, to że dostanę coś innego. Ogólnie jak zaczęłam ją czytać, to było, że dziewczyna próbuje uciekać i trafia do domu jakiegoś mężczyzny, który próbuje ją wykorzystać, ale jednak decyduje się, że tego nie zrobi, że razem będą podróżować po państwie. Nie wiem, nie czułam tego klimatu, więc ją odłożyłam, prawdopodobnie jej nie przeczytam. Też ma tutaj zielone brzegi, które w sumie mi się nie podobają, bo ten kolor jest dość nieładny. Po prostu jest okrutny. Chodź, dotknij, ale pamiętaj, że za to zapłacisz.
Więc raczej to będzie jeden wielki niewypał. Drugą książką w tym samym zamówieniu to był Król Kier Aleksandry Polak. Z tego co wiem, polska autorka i to też jest fantastyka. Nocni łowcy, Supernatural, Caraval brzmi znajomo, Cień cieni po serię Circus Lumos i Da się oczarować. Alicja jest w ostatniej klasie liceum, do tej pory jej życie przebiegło spokojnie, by nie powiedzieć, że nudno, jednak los bywa przewrotny, a seria nieprzewidywanych zdarzeń rzuca ją na głęboką wodę magii i miłości. Kiedy poznaje Hadriana z Circus Lumos, wie, że nic nie będzie takie jak dawniej. Wydaje mi się, że ta książka powinna mi się spodobać, ta seria. Zobaczymy, czy mnie zachwyci, czy nie. Będę czytała prawdopodobnie przez wakacje, może na jesień, nie wiem, bo ostatnio kupiłam dużo książek i po prostu e, wszystkie te książki leżą, a czytam książki z biblioteki. I teraz e, największe <laughs> moje zamówienie w ogóle w życiu, w ogóle ever. Mam tu masę książek z, z Wydaje nam się, z wydawnictwa poznańskiego, ponieważ ostatnio były targi książki online właśnie od nich i były dość duże promocje. Książki były minus pięćdziesiąt procent przecenione, a niektóre nawet jeszcze bardziej, ponieważ były porobione różne pakiety. I właśnie ja się zdecydowałam na dwa pakiety i na dwie nowości, więc już Wam pokazuję książki, które tutaj dostałam od wydawnictwa, znaczy dostałam, które kupiłam od wydawnictwa poznańskiego. I właśnie też dotarły do mnie troszkę później, bo miałam premierę, która dopiero mogła być wysłana tam kilka dni później. Tak, dostałam tutaj masę zakładek, więc się cieszę, bo zawsze zakładki, u mnie w ogóle zakładki to jest deficytowa rzecz, ponieważ zawsze jak skończę jakąś książkę czytać, to później ta zakładka z tej książki mi się gubi i nie mam pojęcia, gdzie ja mam, więc mam tutaj e, masę zakładek dwa, cztery, sześć, siedem, więc powinna mi starczyć na długo i powinnam ich nie zgubić w tym momencie. Tak, pierwszą książką, którą była właśnie w, w tym pakiecie Literatura piękna zagraniczna, to jest Rebecca Makkai, czyli Wierzyliśmy jak nikt. Jest to historia, epicka powieść o przyjaźni, odkupieniu w obliczu tragedii, finalistka Nagrody Pulitzera. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku młody Yale Tishman, dyrektor rozwoju Chicagowskiej Galerii Sztuki, zamierza namierzyć w środowisku amerykańskim bohemy, wprowadzając na wystawę zbiór nadzwyczajnie udanych obrazów z lat dwudziestych. Jego kariera zdaje się kwitnąć, ale AIDS zbiera wokół okrutne żniwo. trzydzieści lat później Fiona, przyjaciółka Yale'a, próbuje odnaleźć w Paryżu swoją zaginioną córkę. Zatrzymuje się na pewien czas u starego przyjaciela, znanego fotografa, który przed laty uwiecznił chicagowską epidemię. Z czasu kobie- Z czasem kobieta zdaje sobie sprawę, że w jak wielkim stopniu wydarzenia sprzed lat mogły kształtować nas samych i nasze relacje z najbliższymi. Jest to książka, o której słyszałam masę pozytywnych opinii i która wydaje mi się, że po prostu mnie zachwyci i że bardzo mi się spodoba i że będzie to jedna z tych książek, która będzie moją topką, która będzie na długo, długo ze mną w moim życiu. Tak mi się wydaje, ale zobaczymy, więc to jest pierwsza książka, którą zamówiłam. Drugą książką jest to książka z tej serii mm, dzieł pisarzy skandynawskich.
Pani Laury Lindstedt Oneiron i szczerze nie mam pojęcia w ogóle, o czym ta książka jest. Nie wiem, bo to było w właśnie tym zestawie. Prowokująca i niejednoznaczna powieść o życiu w zaświatach. Kręci ci się w głowie, czujesz, że zatykają ci się uszy, a w głowie zaczyna dudnić. Nogi uginają się pod tobą, spadasz, zamykasz oczy i czekasz, aż obudzi się gdzieś indziej. E, zobaczymy. W ogóle jak przeczytałam, to jest tutaj masa różnych historii, masa różnych osób. Zobaczymy, czy mi się spodoba, czy nie. Nie wiem, jak na razie jestem tak, wiecie, tak pomiędzy. No też w sumie nie mam pojęcia nic o tej książce. Następnie kupiłam e, premierę ostatnią, czyli premiera z dwudziestego maja, Potwór. To jest bardzo cienka książeczka. Nikt nie wie, kim jestem, dlatego zaczął spisywać swoją historię w formie filmu. I właśnie jest też film na Netflixie i tutaj jest książeczka. Jest bardzo, bardzo... A, to będzie takie do przelecenia, bo widzę, że jest bardzo cieniutka. Ponadczasowa historia i must read literatury dla młodzieży doczekała się ekranizacji. Czasami mam wrażenie, że wszedłem w środek filmu, zatem może mógłbym nakręcić własny film. Niech będzie historią mojego życia, a raczej pewnego doświadczenia. Zatytułuję go tak, jak nazwała mnie moja pani prokurator. Potwór. Czy będzie w stanie powiedzieć, kim jest i jaka jest prawda? Jestem ciekawa, czy mi się spodoba, czy nie, więc będę w najbliższym czasie czytać. Może nawet dzisiaj zacznę, bo jest, widzę, że jest bardzo cieniutka. Następnie mamy książkę, też z, no, premiera w miarę nowa, Zmora Roberta Małeckiego, thriller kryminalny, w którym kłamstwa i sekrety zyskują niszczycielską moc. Stwierdziłam, że wezmę, bo jeszcze nic nie czytałam pana Roberta Małeckiego, a jak był na promocji, to w sumie czemu by nie. A też właśnie czasem mam ochotę na kryminał, czasem mam ochotę na taką literaturę, więc jak będzie na półce, to może akurat e, uda mi się coś więcej podczytać. Następnie mamy tutaj książkę z literatury obyczajowej Taylor Jenkins Reid, Na zawsze, ale z przerwą. Ja jeszcze nie czytałam nic pani Taylor Jenkins Reid i właśnie mam tutaj tą jedną książkę. Mam tutaj również Siedem mężów Evelyn Hugo i jeszcze Daisy, e, Daisy Jones and the Six. Więc mam tutaj te trzy książki pani e, Taylor Jenkins Reid. Ogólnie słyszałam, ogólnie te książki zbierałem dość dobre pochwały, dość dobre opinie, więc wydaje mi się, że mi też się również powinny spodobać. Będę czytała w najbliższym czasie, nie mogę się doczekać, aż w końcu sama zdecyduję, czy książki pani Taylor, Taylor Jenkins Reid mi się spodobają, czy mi się nie spodobają. A tutaj mamy mm, fascynującą powieść o miłości i cenie sławy, historia, którą pokochały Amerykanki. Tutaj mamy historię o zespole muzycznym i o jego rozpadzie, jak do tego doszło. A tutaj <laughs> debiutancka powieść autorki bestsellerowej Elisa Porter to dwudziestokilkulatka, której codzienność składa się ze stałości, przewidywalności i pizzy z ulubionymi knajpami. Zobaczymy. W tym pakiecie również była książka pani Rebeki Sear, pięć lat z życia Daniego Kochana. Ogólnie nie miałam zamiaru tej książki zamawiać i dopiero później się zorientowałam, że jest właśnie w tym pakiecie, więc spoko, pięć minut tyle potrzeba, by zakochać się w tej historii. Też literatura obyczajowa, więc zobaczymy, czy mi się spodoba, czy nie.
Do tego była też książka Sarah Moss, Między falami. Absolutnie fantastyczna książka, bardzo, bardzo piękna powieść. Między falami to książka o rodzicielskiej miłości, przytłaczającym lęku, chorobie i zdrowiu, o trudnej nastolatce i problemach małżeńskich, o pracy, płci i życiu rodzinnym w dwudziestym pierwszym wieku, o żonglerce, jaką jest codzienność. Zobaczymy, też w ogóle o tej książce nie mam bladego pojęcia. Ogólnie w większości tych książkach nie mam bladego pojęcia, ponieważ je zamówiłam, no bo była promocja i to dość duża, więc... O, tu jeszcze są kolejne dwie zakładki, więc spoczko. Mamy też książkę pierwszą, którą będę czytała, pani Elif Shafak, Bękart ze Stambułu. Nic jeszcze jej nie czytałam, bardzo chciałam przeczytać dziesięć minut i dwadzieścia trzy sekundy, chyba tak to się nazywało. Ale no cóż, nie udało mi się, więc pierwszą będzie ta. Deszczowe popołudnie, pewna kobieta wchodzi do gabinetu lekarza z zamiarem dokonania aborcji. Ma dziewiętnaście lat, to co wydarzy się za chwilę zmieni jej życie na zawsze. Jest to w ogóle autorka turecka, więc pewnie będzie inny styl pisania niż do którego jestem przyzwyczajona. Ostatnią książką, którą tutaj mam, to jest Dziewczyna, kobieta inna. Zobaczymy, słyszałam o niej dość dobre też opinie, więc nie wiem, czy mi się spodoba, czy nie, nie mam pojęcia, ale właśnie będę w najbliższym czasie czytać. Ok, i to są wszystkie książki, które zamówiłam w ostatnim czasie. Jest ich masa, nie mam pojęcia, kiedy ja je przeczytam, naprawdę nie wiem. Chyba powinnam teraz zrobić sobie bardzo, ale to bardzo dokładny ban na kupowanie nowych książek, ale on mi nigdy nie wychodzi, więc się nie powstrzymuję, po prostu jak myślę, żeby już nie kupować żadnych książek, to wtedy kupuję więcej, więc teraz stwierdzam, że będę kupowała książki, dlatego mam nadzieję, że kolejny book haul będzie za długi okres czasu. <laughs> Zobaczymy. No i cóż, to są wszystkie książki, które kupiłam. Jestem ciekawa, co wy ostatnio kupiliście. Aha, i jeszcze kupiłam też w ostatnim czasie w ogóle Kindla, o tym zapomniałam powiedzieć. Paperwhite cztery. Tutaj mam osiem gigabajtów bez reklam, więc właśnie jeszcze mam dodatkowo Kindla, więc mam kolejne książki, które mogę czytać w postaci Kindla, ale najczęściej Kindla biorę w podróż po prostu, jak gdzieś jadę, czy jadę w autobusie, czy jadę w pociągu, bo tak jest najłatwiej, nie jest on ciężki, jest leciutki i wszędzie się zmieści, a książki też mogą się zniszczyć jednak. Więc cóż, mam nadzieję, że Wam się podobał taki book haul, jak tak i zostańcie ze mną dłużej, a już teraz lecę. Bye bye!